Witam serdecznie, Bachus z tej strony, a to jest kolejny odcinek co nowego Ekstra. W serii tej dokładnie przyglądamy się aktualnemu tygodniowi i mówię wam, czy warto się zająć, żeby wycisnąć z tego tygodnia najwięcej jak się da. Zanim polecimy z pierwszym segmentem, to jeszcze jedna bardzo ważna informacja. Rockstar przyzwyczaił nas do tego, że tydzień w G T A zaczyna się w czwartek i kończy w następny czwartek. Standard. Ale w tym tygodniu jest inaczej, bo aktualny tydzień będzie trwać dwa tygodnie. Czyli wszystko, co wam w tym materiale pokażę, będzie obowiązywać aż do pierwszego stycznia włącznie. Dopiero drugiego stycznia dostaniemy nowe zniżki i premie. Jest to strasznie dziwny ruch Rockstara i zgaduję, że nie jest on raczej przypadkowy, ale o tym może w innym materiale. Teraz polećmy z pierwszym segmentem. Święta. Jeżeli jeszcze nie widzieliście mojego materiału, który w całości jest poświęcony świętom, to was tam odsyłam. Omówiłem tam niemal wszystko, co mamy dostępne w tym roku, ale pominąłem kilka drobnostek i w tym materiale sobie ten materiał uzupełnimy. Ale właśnie uzupełnimy. Więc jeżeli nie widzieliście mojego poprzedniego materiału, to tam was odsyłam, żebyś niczego nie przegapił. Omówiłem tam wszystkie drobnostki, takie jak na przykład śnieg, jakieś ubranka, ozdoby, ale także są te ważniejsze, powiedzmy, rzeczy, czyli na przykład świąteczna ciężarówka, głuch, strzelanina na Weasel Plaza, polowanie na Yeti, znajdźka z bałwanami. Tam wszystkie informacje znajdziecie, więc jak najbardziej zachęcam was, żebyście sobie ten materiał nadrobili, jeżeli jeszcze go nie widzieliście. Kolejnym niechaj segmentem będzie złowisko, z którego jesteście w stanie ukraść Vapid Click w świątecznym oznaczeniu, a także Pfister Comet Safari w świątecznym oznaczeniu. Jest to o tyle ważna informacja, że te pojazdy nie dość, że możecie ukraść, to jeszcze możecie sobie je po kradzieży wykupić. Normalnie te pojazdy kosztują setki tysięcy, a wy możecie mieć je za dwadzieścia tysięcy. Albo nawet za dziesięć, jeżeli posiadacie fałszernie dokumentów. Przy okazji warto wspomnieć, że to jest pierwszy raz taka akcja w historii, że mamy aż dwa pojazdy możliwe do zatrzymania ze złomowiska. Przeważnie jest jeden, jeżeli w ogóle jakiś się pojawia. A teraz w tym tygodniu zobaczcie, że mamy aż dwa. Rockstar, postarałeś się. W końcu. Moim zdaniem każdy pojazd powinien być możliwy do zatrzymania, ale to już swoją drogą. Kolejny segment, limitowane oznaczenia. Zacznijmy od tego, że w salonie Simeona znajduje się po raz pierwszy w historii Ubermacht Revolter w specjalnym oznaczeniu. A jeżeli jest pojazd u Simona, to możemy sobie ten pojazd od niego kupić wraz z tym oznaczeniem. Ale, co kluczowe, jeżeli kupimy ten pojazd prosto od Simona, to dostaniemy nie dość, że ten pojazd, to jeszcze oznaczenie na zawsze zostanie odblokowane na naszym koncie. Więc po raz pierwszy w historii możecie sobie to zdobyć. Więc pozwólcie, że ja sobie podejdę i tutaj wykupię ten pojazd i zobaczcie, drodzy, mam informację, że kupienie tego pojazdu odblokuje nam także jego oznaczenie. Więc ja kupuję i proszę bardzo, mamy już ten oto niebieski tartan, modyfikację do Ubermacht Revolter na naszym koncie. Możemy sobie zamontować do dowolnego Revoltera. Także w salonie Simeona mamy samochód Vapid Click. I zobaczcie, on także ma specjalne oznaczenie. Warto zauważyć, że jest to oznaczenie z kokardką, a to się rzadko zdarza, żeby oznaczenie W ogóle czy jakiś inny pojazd w sumie jest taki, że oznaczenie powoduje, że mamy inną bryłę samochodu. Ciekawa sprawa, nie? To oznaczenie już kiedyś było widoczne, nawet kilka razy, ale teraz chyba po raz pierwszy w historii możemy sobie kupić pojazd z tym oznaczeniem i odblokować te oznaczenia na zawsze na naszym koncie. Więc jak najbardziej ja także to zrobię, podchodzę do pojazdu, ja mam informację, że odblokuję e, także jego oznaczenie. Jeżeli nie macie tej informacji, to znaczy, że te oznaczenie posiadacie na swoim koncie. Ja akurat nie posiadam, więc ten pojazd kupuję. I wstawię sobie go także tutaj. I proszę bardzo, mamy oznaczenie klikowatych świąt do Vapid Creek. W klubie samochodowym także mamy dwa pojazdy z limitowanym oznaczeniem. Pierwszym z nich jest Baller S T. Możemy sobie go zakupić i także to oznaczenie odblokujemy. I jest jeszcze Comet Safari, także z takim oto oznaczeniem. Także po zakupie tego pojazdu odblokujemy sobie te oznaczenia na zawsze na naszym koncie. Ale akurat ja tego robić nie będę, dlatego że te oznaczenia posiadam na swoim koncie. Nowe pojazdy. Rockstar zaszalał, bo dał nam aż trzy nowe pojazdy w ciągu jednego dwutygodnia, powiedzmy. Mamy pościgową Coquettę, zrobiłem wam o niej materiał, tam was odsyłam, macie linka w karcie. Interwencyjny Faction, także jest materiał, tam was odsyłam. No i jest jeszcze oczywiście Wustako, akurat o nim materiału robić nie będę, dlatego że jest to po prostu pojazd Pegasusa. I tyle, nie ma z tym żadnej specjalnej aktywności, a po prostu pojazd jeździ bardzo powoli i nic więcej nie robi. Przechodzimy do kolejnego segmentu. Warto kupić. Na początku zajmijmy się sklepem Warstock, w którym możemy kupić jeden samolot. Taniej oczywiście. I jest to Roach. Moim zdaniem jest on takim przeciętniakiem, nie wartym zakupu. W sklepie Elites jest taniej helikopter Havoc. Helikopter ten w teorii brzmi bardzo fajnie, bo jest malutki, jednoosobowy, pojazd do zadań specjalnych. Ale no właśnie, do jakich zadań? Nigdzie go nie wykorzystasz, będzie stał w hangarze i zajmował miejsce. A po drugie, nawet jeżeli będziesz chciał nim latać, to bardzo szybko ci odejdzie ta ochota, kiedy będziesz chciał lądować tym pojazdem. Bo on, nawet jeżeli będziesz bardzo powoli, bardzo powoli lądował, to prędzej czy później omsknie ci się ręka, cokolwiek i ten pojazd wyląduje na boku. Tak, lekkie uderzenie tym pojazdem, a nie wylądowanie idealnie na równej powierzchni spowoduje, że ten pojazd poleci na bok. Nawet jeśli będziesz się starał idealnie wylądować, gdzieś będzie jakaś nierówność i ten pojazd straci równowagę i wyląduje na boku. To jest takie dziadostwo. Gallivanter Baller S T jest to taki ładny dosyć suwik, ale no też niezbyt użyteczny. Ale, ale, jeżeli chciałbyś innego kupić, to polecam ci oczywiście zrobić ten zakup poprzez klub samochodowy, bo tam także zniżka obowiązuje, a przy okazji odblokujesz oznaczenie do tego pojazdu takie świąteczne, które prezentowałem wam w jednym z poprzednich segmentów. W biedasklepie taniej są dwa pojazdy, pierwszy z nich jest Karen Bor.
Niezbyt ciekawy jest to pojazd. I przy okazji także oczywiście niezbyt dobry, jeżeli chodzi o osiągi. A drugim Bravado Greenwood. Także pojazd niezbyt dobry. Kolejne zniżki znajdziemy stacjonarnie. Zacznijmy od salonu Simona. Tutaj mamy taniej Ubermacht Revolter. Zniżka wynosi czterdzieści procent. I oczywiście pojazd sam zbytnio dobry aktualnie nie jest. Są lepsze pojazdy, które pomieszczą cztery osoby. Ale moim zdaniem tak czy siak warto kupić sobie ten pojazd, żeby przynajmniej odblokować sobie te oznaczenia, które jest dostępne po raz pierwszy w historii. I jeszcze jeden samochód jest taniej w salonie Simona i jest to J B siedemset. Wersja zwykła, czyli ta, która nie działa. Ma na wierzchu karabinki, które są tylko i wyłącznie atrapą. Więc oczywiście pojazd warty zakupu oczywiście nie jest. I ostatnia zniżka jest w klubie samochodowym Pegassi Torero. E, także niestety pojazd nie warty zakupu, więc zobaczcie, że w tym tygodniu oprócz samochodów z oznaczeniami nic nie jest warte tego, żeby kupić. Szkoda. Został nam ostatni segment do obgadania, najlepsze premie. Na premii razy trzy hajs i razy trzy R P znajduje się tryb adwersarza Eskorta Świąteczny Remix. Jest to tryb dodany, uwaga, uwaga, z okazji świąt. Będzie dostępny tylko i wyłącznie przez dwa tygodnie i, co prawda, hajsu raczej mimo premii razy trzy za wiele nie zarobicie, ale to przecież nie jest najważniejsza rzecz. Ważniejsze jest to, że właśnie to jest limitowany czasowo tryb, więc warto tego zagrać, warto doświadczyć tego trybu, a przy okazji możecie blokować na nim trzy specjalne oznaczenia do broni. Więcej o nich mówiłem wam w materiale, który macie w karcie. Na premię raz dwa hajs i raz dwa R P jest praca, dostawca pizzy. Na dostarczenie pizzy podczas premii dostaniecie od czterech do pięciu tysięcy i dodatkowo, jeżeli dostarczycie wszystkie pięć pizz, dostaniecie jeszcze dodatkowe dwadzieścia tysięcy. Więc łącznie za zrobienie wszystkiego z jednej pizzerii dostaniesz od czterdziestu do czterdziestu pięciu tysięcy, mniej więcej. Jeżeli dostarczysz wszystkie pizze z jednej pizzerii, to ona się zamknie na pięć minut i później za pięć minut możesz ponownie zacząć pracę w tej samej pizzerii. Ale jeżeli nie chcesz czekać, to spokojnie wbijcie sobie jeszcze dwie inne pizzerie, w których możesz pracować bez żadnych cooldownów. Czyli po prostu kończysz pracę w jednej pizzerii, przechodzisz do kolejnej. Potem możesz wrócić do tej pierwszej, bo cooldown się skończył i później do drugiej. Pierwsza, druga, a może także pierwsza, druga, trzecia, pierwsza, druga, trzecia. Albo pierwsza, trzecia, druga, druga, trzecia, jak sobie chcesz. Ogólnie możesz jeździć jako pizzerman bez żadnych cooldownów. Kiedyś były ograniczenia, teraz ich praktycznie nie ma. Policyjne wezwania, które możesz odpalić z wnętrza swojego własnego radiowozu, są na premię raz dwa hajs i raz dwa R P, czyli za takie pojedyncze zleconko dostaniesz pięćdziesiąt tysięcy. I ostatnia premia raz dwa hajs tylko i wyłącznie jest na przychód w waszym sejfie w szwalni. Tak jest. Na premię raz dwa tutaj będziecie dostawać co czterdzieści osiem minut od trzech tysięcy do czterech tysięcy. Jest to po prostu losowe. I proszę Państwa, to tyle.